Przedstawiamy Państwu kolejną firmę branży metalowej, która bierze udział w projekcie gminy. Narzędziownia Łucznik to kontynuator tradycji narzędziowni zakładów metalowych fabryki broni jeszcze sprzed wojny.
Powstała w dwudziestym czwartym roku. Wówczas już obsługiwano przemysł zbrojeniowy i ta tradycja jest kontynuowana nadal. Nadal współpracujemy ściśle z fabryką broni. Współpracujemy również z przemysłami lotniczymi, jak i szeroko pojętym ogólnie przemysłem krajowym, głównie krajowym.
Narzędziownia produkuje formy, wykrojniki, narzędzia produkcyjne skrawające typu frezy czy wiertła.
Również produkujemy, i to jest właściwie główna, główna część naszej produkcji, sprawdziany produkcyjne i urządzenia do kontroli w procesie produkcji.
Jedną z ciekawostek, którą może pochwalić się zakład, jest fakt współpracy z firmami związanymi z lotnictwem.
Lotnictwo to głównie to, co powstało w ramach offsetu w, Polskie, w Polsce po zakupie samolotów F szesnaście. Kilka fabryk przeszło w ręce amerykańskie, powstały nowe i, i, i to one zlecają do nas oprzyrządowanie do produkcji. To one również są naszym, no w tej chwili niestety głównym klientem. Takie wysokie warunki, jak oni stawiają, są trudne do spełnienia. Staramy się w tym kierunku rozwijać i staramy się, żeby, żeby ten przemysł był w Radomiu obecny.
Narzędziownia Łucznik jest jedną z dziesięciu firm branży metalowej, która współpracuje z miastem. Jak ocenia tę współpracę?
Uważamy, że miasto w tej chwili no, spełnia jakby swoją rolę i Urząd Miejski stara się wypełnić dobrze tę rolę właśnie taką integrującą ten przemysł.
W zakładzie pracują wykwalifikowane osoby, ale pracowników wciąż brakuje. Firma daje szansę wszystkim młodym ludziom, którzy chcą spróbować pracy w tego typu firmie. Natomiast wymaga od kandydatów podstawowej wiedzy technicznej. Praktyki młodzi ludzie nauczą się w narzędziowni.
Narzędziownia to jest zakład, który zatrudnia wysokiej klasy fachowców, u których jest ważna nie tylko wiedza wyuczona, ale i praktyka, często wieloletnia praktyka. Jest to swoistego rodzaju rzemiosło. Kiedyś tego typu fachowcy byli kształceni przy dużych zakładach, takich jak zakłady metalowe czy R W T. No, w tej chwili nie ma tego typu szkolnictwa. Nie ma też zainteresowania jakby młodzieży w tym kierunku. W związku z tym jest olbrzymi problem. Praktycznie kadra pracująca w tego typu zakładach jest, są to ludzie no, przed emeryturą, często na parę lat przed emeryturą, natomiast nie widać w ogóle młodych i to jest olbrzymi problem.